By każdy dzień tak piękny był jak twoje sny. Choć jesteś tak codziennie odmienna.
Słuchajcie, chcę dograć mały kawałek, bo byłam w Biedronce. Zobaczcie, co dostałam. To jest taki ptaszek, oj, ciężki. To jest taki ptaszek, ma skrzydełka, dzióbek, ogonek. On jest ciężki, ja nie wiem, czym on jest wypchany. Ja nie mogę wyczuć, to nie, to nie jest, to nie jest groch, ani, ani pia-, może piasek, takie coś bardziej miałkiego. W każdym razie kosztował dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć i się nim, jak są przeciągi, a są okna i drzwi pootwierane, więc się nim zastawia drzwi. Była jeszcze sowa i żałuję, że jej nie kupiłam. Była taka z, y, lemonkowo, no taka zielonkawa. Też dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. No szkoda, jutro, jutro chyba będę w Biedronce, to zobaczę, czy jeszcze są. Y, jednak takich zastawek nie za dużo. Ja się zawsze posiłkuję krzesełkiem, wiecie. Nie ma to się, jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma. I słuchajcie, była przecena, raczej nie wiem, to jakiś drugi gatunek pani powiedziała. Za złoty dziewięćdziesiąt dziewięć było takie cudo. To było zafoliowane, tylko folia była pęknięta. To, y, y, domyślam się, że było tych przyrządów po prostu więcej. Tu jest ubijak, tu jest taka trzepaczka, czy odwrotnie trzepaczka, ubijak, jak kto woli. I to jest w takim, o, to jest w takim koszyku, który na plecach dźwiga piekarz, bo tu chlebek jest. No słuchajcie, złoty dziewięćdziesiąt dziewięć za dwa, tylko muszę wyparzyć, bo to było, mówię, folia była rozerwana. Yy, ani ubijaka, ani trzepaczki nie miałam w domu jeszcze, planowałam zakupić, zawsze nie było mi, mi po drodze. Yy, więc słuchajcie, złoty dziewięćdziesiąt dziewięć za taki sprzęt. Hmm. No chyba dobre, co? Jak uważacie? Także ja się z Wami żegnam tym optymistycznym akcentem. Zapraszam do komentowania. Pa, pa!